No to co? Siemano wszystkim. Pobawimy się dzisiaj troszkę skarpówką w tej kopareczce. Zobaczymy, co to daje radę, czy nie. Póki co nawet, powiem szczerze, fajnie kontrolowalna jest. Da się nawet ładnie tym zbierać. No, co do kopania, no to wiadomo, to jest skarpówka, mała koparka, ale jak się chce, trochę prawą stroną, trochę lewą. O, już jakiś badyl trafił. To właśnie skarpówka nie jest ostra akurat w tym przypadku tej koparki. To by pasowało jakiś lemierz taki bardziej zaostrzony zamontować. Ale na upartego, jakby się uparł, to, to rogiem zmiękczy, zmiękczy tą ziemię. Wiadomo, skarpówka nie służy do kopania, tylko do niwelacji plantowania, plantowania terenu. Bardziej spróchnione, spróchnionego, spróchnionej ziemi czy kamienia. Ale nawet jak na koparkę w tej masie tony stu, że Da się i skarpówką. O, nasi tu byli. No słuchajcie, jak na chińską maszynę o masie nominalnej tonę sto ze, ze skarpówką, która no, nie jest ostrą skarpówką, to trzeba przyznać. Nie wiem, czy zobaczycie, że tutaj nie ma y, ostrego ostrza, jest na blachą, na gładko skończone, więc raczej powiem szczerze, dobry wynik na takie kopanie skarpu, skarpówką gładką tak naprawdę. Na pewno nie jest to samo co kopanie czterdziestką, czy tam dwudziestką z zębami, ale daje radę. O, przez te korzenie się przekopałem, to już idzie lepiej. Może bym się ustawił lemieszem do tyłu, żeby ją z tyłu wesprzeć bardziej, to, to miałaby większą, większa moc wyszła na łyżkę, a nie na podnoszenie koparki całej. Ale widzicie, nawet daje sobie radę.
Powiem wam tak, fajnie, bo dosyć szybko, sprawnie ta koparka działa. Naprawdę można ją ziemią właśnie rzucić nawet. Nie, nie zamula. Tylko że kwestia przestawienia sobie węży pod swoje, że tak powiem, upodobania, jeśli chodzi o sterowanie. Bo w Hitachi mam trochę na odwrót i trochę właśnie mam problem z tym, że jeszcze nie ogarniam. Bo to mam prawo, lewo, a to mam przód, tył i jest trochę problem to jeszcze skoordynować w pełni. Ale powiem wam szczerze, nawet by mi trochę z obrotów zjechał, za szybko działa. Ale nie bójcie się, tutaj też będą wprowadzane modyfikacje, które pokażę na kanale. I, i przypominam, że to jest tak naprawdę moja nawet nie godzina pracy na niej jeszcze, bo dopiero, tak powiem, wczoraj chwilę przetestowałem. No i dzisiaj po pracy i znowu, tak powiem, chwilkę się pobawię, coś wam nagram. Wiadomo, wprawa czyni mistrza. Czym się dłużej porobi, tym naprawdę będzie lepiej.
Ale powiem szczerze, że no fajnie, fajnie się pracuje. Jednak co, co joystick to joystick. To nie podlega dyskusji. Czy chiński, czy japoński, czy jakiejś każdej innej, innej marki, czy tam produkcji bym powiedział, no nie marki. To jednak jest to dużo bardziej komfortowe, komfortowa praca. Może uda mi się Wam pokazać jeszcze w pracy inną maszynę tej firmy, jak i innej, może. Ale mogę powiedzieć jeszcze, że na razie maszyny X T M naprawdę mi się spodobały. Mówię, jeszcze trochę nieudolnie nią pracuję, bo to mówię, raptem mam co, może godzinę na niej. Więc naprawdę jeszcze muszę sobie ją wyczuć. No i naprawdę będę przerabiał joysticki. Nie? Bo jakby inaczej, jakby to budowlanek kupił maszynę i w oryginale na niej pracował. Bo widzę tutaj jeden potencjał na zmianę, który może jeszcze więcej zmienić w tej maszynie i poprawić jeszcze bardziej komfort tej pracy. Ale to wszystko wyjdzie w trakcie. A jeśli ma być szczery i o mnie chodzi, no to fajnie. Skarpówka osiemdziesiątka. Jak na dosyć taką, no jakby nie było jeszcze małą maszynę, to daje sobie radę ładnie i nawet jej nie wywraca w takich odczuciach moich. To, to trzymajcie się, miłego dnia, do następnego.